Witōm wŏs, moi kochani, na mojim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiej mōm do wŏs napoleōnka lub krymōwka. U nŏs to sie gŏdało na to napoleōnki, no ale krymōwka je tyż fajnie. I kochani, to je ciasto z masōm budyniowōm i te ciastko bardzo u mie wszyskim smakowało. Zapraszōm wŏs na filmik. Kto je tu nowy, niych niy zapōmni ô subskrypcji mojego kanału, ô przyciśnięcie dzwoneczka, wtedy wszystkie powiadomienia o moich nowych filmikach dostaniecie. I kochani, oczywiście łapka w górę, jakiś fajny komentarz, co mnie zawsze bardzo cieszy. No i teraz już zabierōmy sie za oglądanie. Zaczynōm ôd tego, że przygotujã sie dwa opakowania ciasta francuskiego. Za chwila tutaj je wyłożã właśnie na blaszka i piec bydã je w nagrzanym piekarniku. Góra, dół 200 stopni albo termoobieg 180 stopni. I piec bydã je przez około 20 minut na złotawy kolor. Do budyniu potrzebujemy 750 ml mleka, 5 żółtek. Jŏ biera tutaj sześć żółtek, bo tyle zostało mi po tej Pawlowej, ale standard i w przepisie napisza pięć. 40 gram skrobi, jŏ mōm tutaj kukurydzianōm, 20 gram mąki pszennej, 100 gram cukru i ekstrakt waniliowy lub laska wanilii. Oczywiście laska wanilii byłaby tutaj optymalnŏ. Jŏ kiedyś w dōmu robiła se taki cukier waniliowy i mi te laski wanilii jeszcze zostały i to jŏ tutaj wykorzystōm. Tyn pudding właśnie potrzebuje ta wanilia, tyn krym do tyj napoleōnki, to ôn żyje właśnie z tej wanilii. I tak, pół litra mleka z waniliōm lub z ekstraktym waniliowym i połówkōm cukru, czyli 50 gram, podgrzewamy. Następnie do pozostałego mleka dodajemy całą skrobię, całą mąkę, żółtka i resztę cukru. I wszystko dobrze wymieszamy. Do gorącego mleka, ale jeszcze się nie gotującego, wlewamy resztka mleka z żółtkami i gotujemy jak budyń. Następnie ściągamy na bok, wkładamy do naczynia.
Przykrywamy folią spożywczą, żeby nam nie powstał kożuch. I zostawiamy w chłodnym miejscu do całkowitego wystygnięcia. Tutaj przygotowałach 320 g miękkiego masła, które będę za chwilę ubijać do białości. I mój pudyng jest wystygnięty, jest już gotowy. Bardzo fajnie wygląda. Jeżeli byście mieli w tym budyniu jakieś grudki, to po prostu przetrzeć go przez sitko. Do tak ubitego masła będę teraz dodawała po łyżce budyniu, cały czas miksując. Kochani, masło i budyń mają temperaturę pokojową. No i krem jest gotowy, jest bardzo puszysty, leciutki taki. I nim teraz będę przekładać moje blaty. Tutaj mam moje wypieczone blaty z ciasta francuskiego. Jeden odłożę sobie na bok, a na ten wyłożę krem. Krem na takim prostokątnym blacie rozsmarowujemy od środka i na boki, żeby te boki też fajnie były posmarowane, a nie zostały nam puste. Tak gotowy blat z rozsmarowanym kremem odstawiam na bok, czy gdzieś na chwilę do chłodnego miejsca. I to jest moja góra. Ją sobie tutaj poprzecinam na kawałki. Jakie duże te ciastka chcecie mieć, ile tych kawałków, to już naprawdę zależy od Was, jak chcecie to se pokroić. Możecie także ten blat dać w całości na ten krem budyniowy i później dopiero pokroić, bo on też trochę później zmięknie. Może wtedy będzie Wam lepiej do krojenia. To już po prostu sami musicie zdecydować, jak to chcecie mieć. I teraz te pokrojone kawałki, ta pokrojona góra przekładam na krem budyniowy, jeden przy drugim. I tak później gotowe ciasto zostawiam w lodówce lub w zimnym miejscu.
I tutaj mój krem już jest fajnie twardy, ta góra też tak trochę zmiękła. Nożem je przekroję. I na koniec pozostało mi już ino posypać je pudrem cukrem i ciastko jest gotowe. Napoleonka czy kremówka jest gotowo. Tak się fajnie prezentuje, kochani. Jedna się tu z wami skosztuje. Oczywiście ciastko smakuje pycha, jest po prostu przepyszne. Kochani, do kawusi nie ma nic lepszego. I to na tyle. Zapraszam Was do pieczenia, a my widzimy się zaś na następnym filmiku. Pa, pa, kochani.